Siemanko. Przygotowałem się. Zajebisty kadr, odjebałem. <laughs> Wiem, że to wyglądam. Już z góry mówię, kurwa, ja powinienem być odjebany w koszulę, napierdalać wam tutaj makaron na uszy. Nie chcę mi się. Mój kanał. Na czym się będzie opierał mój kanał? Jak chciałbym wam pokazać troszeczkę sportu, chociaż kurde, czterdzieści centymetrów około. Możemy zmierzyć zaraz. Zmierzymy. Dowód w sprawie, oczywiście. Pokażemy. czterdzieści jeden centymetrów w łapie. Trochę jestem podlany, nawodniony, wiadomo, woda i... Woda i te sprawy, tak to działa. Co będę chciał pokazać na kanale? Pewnie będziecie się pytali, pewnie będziecie ciekawi. Różne vlogi ze znajomymi. Będzie to sport, głównie sport, głównie dieta.